Państwa, początek.
Walka! Co za walka!
Przyjął, przyjął, przyjął te ciosy. Widziałeś, zachwiał się, przyjął i poszedł.
Tak. Po co poszedł na taką wymianę, nie wiem, ale wykorzystał to Różański.
Ale zobacz, pierwsza akcja. Dlaczego Szpilka nie zrobił tego dalej, co zrobił w pierwszej akcji?
Tak.
No teraz już są zapasy.
Bardzo dobrze powinien klinczować Szpilka, nie bać się brudnej walki takiej, bo Łukasz
Dużo pracy będzie miał Robert Gortat, jeżeli oczywiście ta walka potoczy się dłużej niż na to wskazuje ta pierwsza runda, te pierwsze kilkadziesiąt sekund.
znów trafia Szpilka.
No i znów trafia lewym sierpowym, teraz jest prawy sierpowy.
O, o, wow!
Początek końca, proszę państwa, to jest początek końca.
Tak jest. To już jest zraniony. Szpilka jest wyraźnie
Nie, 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 to już jest koniec. On tutaj się z tego nie wygrzebie.
jest minuta dwadzieścia do końca.
Za długo jest, minuta dwadzieścia. I co? No i właśnie tutaj spokojnie, teraz daje czas, ochraniacz na szczękę.
To Szpilka dostał y, sporo czasu.
Ale dostał bardzo dużo czasu i to, i z tego się wygrzebie teraz być może.
Tak jest. Nie wiadomo, bo nogi niepewne.
Nogi, masz rację, niepewne. Nie ma, nie ma liczenia, nie ma liczenia.
Nie.
Potknął się. pięćdziesiąt sekund jeszcze, jeszcze dużo.
I znowu, i, i znowu zyskał Szpilka czas.
No idzie jak taran, jak tur teraz Łukasz Różański.
Klinczuje, zyskuje sobie czasu. Ale walka, ale walka. To jest to, na co ci... Czy...
Nie, opuszczone ręce, opuszczone ręce Szpilki.
Absolutnie te same błędy.
Nie, nie, nie.
Co... Czy...
Nie, opuszczone ręce, opuszczone ręce Szpilki.
Absolutnie te same błędy.